Hej, witam Was w drugim, nie drugim, trzecim vlogu o kursie. Idę tu, nie będziecie widzieli bajzlu. No, w trzecim, tak? Bo był wtorek, środa i dzisiaj czwartek. Dosłownie. Dzisiaj Wam nic nie nagrywałam. Jest godzinka 19. Za chwilę. Ja wróciłam godzinę temu do domu. Także ten vlog na pewno będzie łączony. Dzisiaj miałam hybrydy oraz żele, które będziecie mogli zobaczyć na pewno na moim Instagramie, który Wam podlinkuję tam na dole. A także będzie na pewno łączony, ponieważ dzisiaj już raczej nic nie nagram. O matko, plecy mnie bolą. Dzisiaj już raczej nic nie nagram, bo po prostu, no. A nie nagrałam nic z dzisiejszego dnia ani rano, ani w ogóle nie mam teraz tak nagrać i paznokci również nie nagrałam. Także nie wiem, czy dam radę wkleić, czy coś w tym stylu, nie mam pojęcia. Spróbuję coś takiego zrobić, ale to będę musiała się po prostu z tym pobawić. Zobaczę. A jutro prawdopodobnie, czyli w piątek, będę miała egzamin. Mówię prawdopodobnie, bo tak mi powiedziała ta właśnie kobieta, która mnie kursuje, że nie powiedziała tego, że na 100% będę miała jutro ten egzamin, można to tak nazwać? No tak, bo będę miała dyplom, no taki sprawdzian po prostu. Także prawdopodobnie jutro będzie ostatni dzień, czyli dni szkoleń miałam tak naprawdę wtorek, środa, czwartek. No i wtedy jutro bym miała taki, wiecie, egzamin i wtedy nie wiem, czy w sobotę również bym miała wtedy przyjść, czy nie. Nie wiem, jak to by wyglądało.
Nie mam pojęcia. No, ale ogólnie fajnie. Nic tam więcej nie nagrywałam. Jutro postaram się coś może nagrać, nie wiem, zobaczymy, się okaże. <laughs> Także no, tak. Tak by to wyglądało. To się wszystko okaże, jak to będzie wyglądało. Także oglądajcie vloga do końca, bo tam będzie na pewno pokazane, co się jutro wydarzy, bo ja sama, szczerze powiedziawszy, nie wiem. A teraz idę za chwilę łatwić sobie modelki <laughs> do paznokci, ponieważ do 20 muszę mieć właśnie załatwioną modelkę na żele i na hybrydy, także no. Także zobaczymy, co i jak. No, dobra. Uciekam, bo się znowu rozgadałam. 4 minuty już gadam. Matko kochana. Dobra, uciekam, odezwę się do Was albo jeszcze dzisiaj, ale raczej nie. Albo jutro spróbuję zaraz zmontować jakoś te zdjęcia, żeby móc wkleić je. Także zobaczymy i no. Hej. Ja już jestem w domu. Znaczy już jestem w domu od kilku godzin, także no, jestem zmęczona. <clears throat> Coś drapie mnie w gardle. W ogóle miałam loki, zostało z nich siano. Muszę umyć włosy, bo wyglądają nie za fajnie. Bo złapał mnie deszcz. I to dosłownie taki mocny, że dosłownie wyszłam, ja wiem, przez ulicę przeszłam, taką, wiecie, jednokierunkową. I słuchajcie, byłam calusieńka mokra. Tak lało, było oberwanie chmury i w ogóle burza. Teraz wyszło właśnie słonko, ja mam zasunięte rolety, więc tego nie widać, ale o, świeci. Także <laughs> no. A <clears throat> co do kursu, to jutro okazało się, że jednak mam jutro właśnie <clears throat> no drapie mnie coś, no. Jutro mam właśnie ostatni dzień, egzamin tak zwany. I jutro dostanę, wiecie, świadectwo i tak dalej. No.
Także jeżeli macie jakieś pytania co do kursu i chcecie coś wiedzieć, to napiszcie. Czy pod tym vlogiem, czy pod tamtymi dwoma pozostałymi. <clears throat> Jakie macie pytania, a ja wtedy w następnym filmiku, bo możliwe, że będę chciała zrobić typowo podsumowujący filmik, chociaż nie wiem, czy cokolwiek zbiorę, ale jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, więcej pytań, <laughs> to oczywiście odpowiem na te pytania. Nagram wtedy filmik z tymi pytaniami i coś tam poopowiadam i tak dalej. A także jeżeli będziecie mieli, to piszcie. Ja dzisiaj miałam hybrydę oraz żele. Jedne. Także postaram się wkleić to wszystko. Nie wiem, czy mi się uda, ale się postaram. No. I co by było? Jutro przyjeżdża mój tata, także dużo raczej nie będę nagrywała. Ewentualnie wtedy wam powiem, co mniej więcej, jak to wyglądało, albo wtedy w poniedziałek wam nagram, czy tam w niedzielę. Bo wiecie, jak to jej tata przyjedzie, to na pewno przyjadą wtedy, przyjedzie do nas wujek, bo już się zapowiedział, że będzie, przyjedzie. My pojedziemy tam do nich, później do dziadków i tak dalej. Także nie <laughs> wiadomo, czy będzie po prostu czas, żebym ja jeszcze cokolwiek nagrywała wtedy. Także zobaczymy. No a teraz uciekam. No. A w poniedziałek, skoro mam w sobotę teraz zakończenie, to w poniedziałek jadę do Czuchowa, także i w poniedziałek spotykamy, jeżeli nie będzie padało, a oby nie padało, spotykam się z koleżanką na co? Na zakupy. Także zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie. Mam nadzieję, że znowu jej nie wypadnie coś, bo ostatnio jej wypadła szkoła i nie mogłyśmy po prostu jechać, także dlatego nie było vloga z poniedziałku, ale myślę, że wtedy będzie teraz z tego poniedziałku, chyba że będzie padało i po prostu nie będzie nam się opłacało jechać do tego Czuchowa. Także to się okaże wszystko.
A ja teraz uciekam, bo już gadam 5 minut. I odezwę się do Was wtedy pewnie jutro albo nie. Zobaczę, nie wiem. Na pewno Wam będę chciała pokazać dyplomy i tak dalej, także no. A teraz się żegnam i opowiem Wam, jak było na egzaminie, także pa! Znaczy nie pa, bo vlog będzie trwał chyba dalej, raczej tak, <laughs> także oglądajcie dalej. A ja leżę teraz w łóżku, przebrałam sobie leginsy i leżę. W ogóle jeszcze Wam pokażę tą bluzkę, chociaż nie wiem, czy mi się uda. Pamiętacie tą bluzkę, którą Wam pokazywałam na którymś haulu? Nie wiem, podlinkuję Wam ten haul. Chyba że nie nagrywałam, nie wiem. Ale mam właśnie, raczej nagrywałam i spróbuję znaleźć i podlinkować Wam to. Tą bluzkę białą jest prześwietna. Tutaj z tym supełkiem prześwietna, uwielbiam ją, ślicznie wygląda. Teraz leżę, to wiecie, tak dziwnie wygląda, ale jest przepiękna, także no. A ja teraz uciekam. Okej, chciałam Wam jeszcze pokazać na koniec certyfikaty. Mamy ogólnie poniedziałek, także no. I mam dwa certyfikaty, ponieważ za żele oraz za hybrydowe są osobno, nie są razem. Także mam dwa certyfikaty. Tak one wyglądają. Jakby ktoś był ciekawy. Także tak, chciałam się z Wami już pożegnać w tym vlogu. Podsumowując, kurs był bardzo fajny, przydatny i na pewno będę z niego korzystała. Będę chciała zrobić Wam kilka filmików, to na pewno już teraz wiem. No, a ja teraz kończę tego vloga i przechodzę do kolejnego. <laughs> Będę nagrywała dzisiaj, ponieważ jest poniedziałek, będę nagrywała vloga. Także ten wleci możliwe, że jeszcze dzisiaj. I tylko nie wiem o której. I zaraz będzie Kolejnego dnia, nie wiem, wtorek, środa, zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Będzie kolejny z poniedziałku. Także zobaczymy. A później będzie haul zakupowy, ponieważ idziemy dzisiaj na zakupy do sklepu, z którego mam już kupione kilka rzeczy. Już ogólnie miałyśmy iść przed moim kursem na te zakupy, ale nie wyszło <laughs> nam. Koleżanka niestety wypadł jej na studiach wykład, także nie mogłyśmy, a teraz będziemy mogły jechać i przyjdzie do mnie paczka dzisiaj, którą też Wam pokażę. Także zapowiada się vlog, w którym, przepraszam, wydam bardzo dużo pieniędzy. No, dobra. A teraz uciekam, żebym się nie spóźniła, bo jedziemy. Także no, dobra. A jeszcze muszę się jakoś uczesać, bo no nie wyglądam.